Così.
Così.
Terra.
Terra.
Dobra. Dacci.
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 Oggi.
Oggi.
Quotidiano.
Quotidiano.
Jeszcze raz.
Quotidiano.
Dobrze. Rimetti.
Rimetti.
Rimettiamo.
Rimettiamo.
Debitori.
Debitori.
Indurre.
Indurre.
Dobra. Tentazione.
Tentazione.
Liberaci.
Liberaci.
Dobra. Akcent bardzo ładny. Amen. Amen. Akcent bardzo ładny. I teraz szukamy słówek znajomych. Co to jest padre?
Padre. Ojcze.
Ojcze. I to było na pierwszej lekcji, prawda? Nostro.
Nasz.
Nasz, nasz, dobra. A caeli?
Небеса.
Небеса, dobra. Santificato.
Святиться.
Nome.
Nome. Твоє.
Nie.
Ім'я.
Imię. Imię. No. A twoje jak będzie?
Tuo.
Tuo. Tuo to jest dobra. Regno. Co to jest regno?
Царство.
Carstwo. A pamiętasz, Marusia, pamiętasz, jak był król? Car?
Цар. Ri.
Re.
Re.
Re. A regno to jest carstwo. Dobra. Okej. Volontà.
Воля.
Wola. Dobra. Cielo.
Чело. Лов. Ні. Не.
No, no, no. No, bardzo dobrze. No to tak, jak mamy cielo, to jest niebie, no a terra?
Небес. Небес.
Nie.
На землі.
Ziemi, ziemi, dobra.